Hejka kochani, witam Was na moim kanale, ja jestem Julka, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie chodzić po pokojach różnych graczy Momio. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba, jeśli tak, to zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i możecie oczywiście napisać też komentarz z typem, na przykład jeśli jaki chcecie zobaczyć u mnie film na kanale i tak dalej, i tak dalej, co myślicie o tym odcinku. I, i, i przechodzimy do odcinka. Więc wyjdziemy sobie w mój pokój, bo będzie tak łatwiej właśnie przejść na innych pokój. Czat publiczny. I tutaj o. Tylko chcę właśnie poszukać takiego domku, gdzie będą jakieś osoby, żeby można było do kogoś zagadać i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że coś tak, mam nadzieję, że coś takiego znajdziemy. Jeśli nie, to trochę słabo będzie. Ale ładny pokój. Tutaj też ładny. Bardzo ładny pokój mam, ja taki noob trochę jestem z tym pokojem. Nie wiem, wątpię, żeby w sumie ktoś był w tych pokojach. No ale można zawsze spróbować. Czy jak to się w ogóle robi? Aha, to tak się robi. Okej. Dobra, ogarnęłam to. Pamiętaj, nie hasłem przestrzegasz zasad, tak. Napiszę, że nagram odcinek teraz, żeby nie było później zaskoczenia. Muszę klikać tutaj, chyba to jednak na dole. Tą chmurkę z pytajnikiem, a nie y, ten domek. Tak, na it nagrywam. No, no, bardzo lubię nagrywać, bardzo lubię, bardzo. <laughs> Hejka, hejka Dominik. Więc bardzo te osóbki zareagowały fajnie. Won! Jaki won? Nie ma won. Od mojego męża. Co jest?
To nie jest śmieszne w ogóle, jakby nie wiem. Ja tutaj nagrywam odcinek. Co? A D H D ma? Dobra, idziemy na inny czat, bo to tak średnio fajnie. Lecimy może na innym czacie, będą jakieś ziomki. I nie będzie klucza. O, jest, hejka. Zobaczymy, może tutaj się ktoś rozpisze fajnie. Zobaczymy. Nagrałem ogólnie. Więc zobaczymy, jak tutaj co osóbki powiedzą. Siemka. Ani. Bo myślę, że w ogóle to jest taka fajna integracja z ludźmi. I chyba nagram taką drugą część, bo bardzo fajne takie jest, gdzie sobie spaceruję po czatach właśnie ludzi. Mi się to podoba akurat. W sensie po pokojach. Odcinek na kanał. No co mam nagrywać? No, chyba nie, nie wiem. No. Patrzymy, jakie powiadomienia mam. Okej, podasz nazwę, wpadnę. Y, Spinka. Mogłam sobie to skopiować w sumie, teraz tego nie skop-, o, skopiuję, bo każdy się będzie pytał o nazwę kanału, a tak długo wpisywać, to wiecie, coś długo, długo będzie. A tak to fajnie, lecimy raz, dwa, trzy i kopiuj wklej nazwę. Okej. Dobra, fajnie, to lecimy do kolejnego czatu. O, tutaj mi teraz wpadło na mój pokój. Aha, to już byłam u tych. O, tutaj ktoś jest. Zobaczymy. Hejka. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Raczej chyba nie, nie wiadomo. Zobaczymy, jak nikt nie odpisze, to lecimy na kolejny czat. Jeszcze może na jeden, dwa pójdziemy. Zagadamy do ludzi. A tutaj jest, ojejku, tutaj jest niestety nikt nie odpisuje, więc lecimy na kolejny. O, tutaj ktoś jest. Napiszemy znów hejka. O. W ogóle fajne, tak, bardzo mi się to podoba, takie pisanie z widzami, naprawdę. Takie na czacie. Bardzo fajne. Okej.
Dobra, tutaj troszkę nam... Tutaj napiszemy nazwę kanału. I... Okej, tamta dziewczyna poszła. Okej, no dobra, trudno. Tutaj jakiś pan, no jakiś pan, bo jakiś chłopak jest. Więc napiszemy y, hejka. Dobra, nagadamy jeszcze do tej jednej osóbki tutaj. A Was zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, jeśli Wam się podoba taki content. Tutaj ta osóbka nie odpisuje, więc lecimy dalej. O, tutaj są trzy osoby, tylko nie pamiętam, czy tutaj byłam. Wydaje mi się, że nie. Piszemy hejka, co tam? Dobra, zobaczymy, czy ktoś coś odpisze. Mam nadzieję, że tak. Dobrze. Właśnie nagrywam odcinek. Nie. Że chodzę po... Pozdrawiam bardzo serdecznie tą osóbkę. Dobra, więc kanał, a Was zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji mojego kanału, napisania komentarza i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!